Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym moim rozdaniem, a mianowicie będzie to rozdanie świąteczne. W ramach oczywiście moich podziękowań dla moich wspaniałych widzów, subskrybentów. Jesteście na tym kanale już od tak dawna i coraz więcej Was tutaj przybywa. Bardzo, bardzo z tego powodu się cieszę. Dziękuję Wam za Waszą aktywność na moim kanale, za to, że piszecie do mnie takie przemiłe komentarze. A teraz już powoli pokażę Wam, co będzie można wygrać w tym moim świątecznym rozdaniu. Pierwszą rzeczą jest to czapka, która jest własnoręcznie zrobiona przeze mnie. Ona jest zrobiona na obręczy dziewiarskiej. Tutaj oczywiście ten ściągacz jest już wpleciony w tą czapeczkę, jest dodany pomponik. Ona jest typowo kobieca, dziewczęca. Ona ma tak akurat dwadzieścia jeden centymetrów, więc jak najbardziej odpowiednia jest ta czapeczka na zimę. To jest pierwsza rzecz. Kolejną rzeczą jest to pudełeczko. Pudełko jest typowo świąteczne. Widzicie tutaj choinkę, plus dodany taki element dekoracyjny. On jest dodany z gipsu i tutaj odpowiednio wyrzeźbiony za pomocą szpachelki. Jest leciutko pomalowany, powiem Wam, w odcieniu żółtym, plus dodane są takie półperełki w płynie. I ono też jest oczywiście zrobione przeze mnie techniką decoupage, a w pudełeczku jest jeszcze taka jedna mała niespodzianka, ale to już będzie wiedziała tylko osoba, która to dostanie to pudełeczko. Kolejną rzeczą, już Wam pokazuję, to są takie aniołeczki. One są odlane z gipsu. To taka ładna, świąteczna, powiem Wam, ozdoba, którą można sobie zarówno gdzieś powiesić na ścianie, albo gdzieś postawić. Następny jest taki Mikołajek. Oczywiście wcześniej już Wam pokazywałam, jak zrobić takiego Mikołaja własnoręcznie, więc serdecznie Was zapraszam do obejrzenia tego filmu. Oczywiście też przypomnę, że w środku w tym Mikołajku jest taka słodka niespodzianka ode mnie. Rzeczą kolejną są ozdóbki, które wcześniej już Wam pokazywałam, kupowałam sobie w Actionie, takie same. Tutaj dla osoby, którą wylosuję, będzie miała przyjemność też powieszenia sobie takich świątecznych ozdób, na przykład na firankę. Oczywiście nie może zabraknąć czegoś słodkiego. Jest to taka ładna choineczka. W środku znajdują się cukierki.
Oczywiście dodaję papiery świąteczne. Są naprawdę prześliczne, powiem Wam. I tak bardzo różnorodne, że na pewno można z nich wiele ciekawych prac wykombinować. To jest mały akurat bloczek, czyli piętnaście na piętnaście centymetrów. I dodaję jeszcze jeden bloczek. I to jest, powiem Wam, no już taki typowy, że samodzielnie można sobie już zrobić kartkę. Wszystko jest tu praktycznie gotowe. Poprzyklejać wszystkie elementy, dać na bazę kartkową. No i mamy właściwie gotową kartkę świąteczną. Wiadomo, że własnoręcznie zrobiona kartka dla kogoś na pewno bardziej ucieszy tą osobę. Oczywiście te papiery oraz ten bloczek z tymi karteczkami widzieliście już wcześniej w moich filmach zakupowych. I dodam również, ale jej jeszcze nie pokażę, to też zobaczy osoba, która wygra te wszystkie rzeczy, moją karteczkę świąteczną, no dla tej osoby, która będzie miała możliwość wygrania tej pięknej paczuszki. Co do zasad odnośnie tego rozdania świątecznego, to paczka będzie wysyłana wyłącznie na terenie naszego kraju, czyli Polski. Będzie to trwało wszystko od dzisiaj do szesnastego listopada do godziny dwudziestej drugiej. I w najbliższym czasie później już wylosuję osobę, która oczywiście wygra tą paczuszkę świąteczną i będzie miała ona czterdzieści osiem godzin na to, aby zgłosić się tam, podam swojego maila, aby podać swój adres kontaktowy, na którą będę mogła wysłać tą paczkę. Oczywiście też pamiętajcie, abyście byli moimi subskrybentami, miejcie swoje subskrypcje otwarte, żebym mogła to sprawdzić. No i bardzo bym chciała, żebyście napisali tam w komentarzu, że biorę udział oraz odpowiedzieli mi na pytanie, dlaczego lubię Święta Bożego Narodzenia. Wszystkie te informacje, które tutaj Wam przekazałam, oczywiście będą zawarte tam na dole w opisie pod moim filmem, żebyście sobie mogli na spokojnie wszystko przeczytać. A ja Was bardzo serdecznie pozdrawiam i zachęcam do udziału w tym rozdaniu i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!